No cześć, pokażę Wam, jak na szydełku wykonać taki oto kwadrat, który może być w zależności od tego, jaki sznurek użyjecie, albo podkładką pod talerz, taką serwetką kwadratową, albo jeżeli użyjecie na przykład sznurka bawełnianego 5 mm, może być dywanem. Ja wykorzystałam sznurek poliestrowy od firmy Radkar. Mam tutaj sznurki w kilku kolorach i to jest akurat sznurek 3 mm, w jednym motku jest 100 metrów. I użyłam do tego szydełko 7 mm. Ale tak jak wspomniałam, można użyć do tego też sznurek bawełniany. Polecam również firmę Radkar, bo oni mają świetne sznurki w sumie każdego rodzaju i bardzo dobre ceny. Co najważniejsze, są świetnej jakości, więc jeżeli <laughs> zdarza Wam się prucie, mi się zdarza, to te sznurki zniosą bardzo dużo. I zanim przejdziemy do dziergania, jeszcze jedno ogłoszenie, a raczej zaproszenie. Zapraszam do siebie na media społecznościowe, Instagram oraz Facebook Magda i Sznurek. Zapraszam też na Patronite, po wzory, których tutaj na YouTubie nie ma. I zapraszam do grupy facebookowej, Grupa Magda i Sznurek. Chwalimy się tam swoimi udziergami, inspirujemy nawzajem, informujemy, gdzie co znaleźć i tak dalej, więc warto tam zajrzeć. I zapraszam do siebie na Buy Coffee. To tyle, do roboty. Zaczynamy od magicznej pętelki. Ja ją robię w ten sposób, że do wnętrza dłoni wkładam sobie końcówkę tak, żeby była przy małym palcu. Na dwa środkowe nawijam sznurek tak, żeby mi się skrzyżował. Przytrzymuję ten krzyżyk, szydełko haczykiem do dołu. Wkładam pod tą pierwszą napiętą nitkę i ciągnę tą luźną na zewnątrz. Wyciągam palce i teraz tutaj sobie przytrzymuję. Następnie robię narzut na szydełko i przeciągam przez tą jeszcze niezaplecioną taką luźną pętelkę. Raz, jeszcze raz, dwa i jeszcze raz trzy. To jest nasz jakby pierwszy słupek. Teraz wyciągam tą końcówkę z pętelki i następnie będziemy dodatkowo poza tymi trzema oczkami łańcuszka robić jeszcze 15 słupków w tym kółku, więc będzie ciasno. Narzut, do środka wkładam szydełko i teraz ciągnę przez ten środek nitkę od motka na zewnątrz. Mam trzy pętelki, robię narzut, przeciągam przez dwie, narzut, przeciągam przez dwie i tak cały czas, aż będziemy mieć w sumie 15 słupków plus te trzy oczka łańcuszka, które zrobiliśmy na samym początku. Łącznie z tymi trzema oczkami łańcuszka razem będzie ich 16. I tak jedziemy dalej. Gotowe. 3 oczka łańcuszka i 15 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Uhuhuhu. Ktoś tu nie umie liczyć. 15.
Teraz ciągnę za tą końcówkę. Ten środek w momencie, kiedy będziemy pracować na kolejnych rządkach, troszeczkę jeszcze nam się rozbije, więc nie ucinam tej końcówki. Zaczynamy teraz drugi rząd. I teraz tak, zamykamy ten pierwszy rządek oczkiem ścisłym. Wbijam się szydełkiem pod pierwsze poziome oczko z poprzedniego rzędu, przeciągam nitkę i przeciągam przez pętelkę, którą mam na szydełku. Teraz robię 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I w tym samym oczku, z którego wychodzą nam te oczka łańcuszka, robię słupek. Wyszła nam taka jakby fałka. O, zrobił mi się supełek. Tego jeszcze nie widać, ale to będzie jeden z naszych rogów. I teraz robimy oczko łańcuszka. Omijam jedno oczko pod spodem i wbijam się w następne słupkiem. Potem znowu oczko łańcuszka. I teraz omijam znowu jedno oczko i w kolejne wbijam się słupkiem. I robię też taką fałkę. Trzy oczka łańcuszka. I w to samo oczko wbijam się słupkiem. Mamy drugi róg. Teraz to samo tutaj, czyli oczko łańcuszka. Musimy ten bok przerzucić teraz tu, później tu, a później tu. Czyli oczko łańcuszka, omijam jedno oczko i wbijam się w następne słupkiem. Znowu oczko łańcuszka, omijam jedno oczko, wbijam się w kolejne słupkiem. Trzy oczka łańcuszka i robię róg. I teraz słupek w tym samym miejscu. O, już to widać. Oczko łańcuszka, omijam jedno oczko i w następne wbijam się słupkiem. Oczko łańcuszka, jedno oczko omijam, w następne wbijam się słupkiem. Trzy oczka łańcuszka, bo robię róg, już ostatni. I teraz tutaj oczko łańcuszka, jedno oczko omijam i tutaj wbijam się słupkiem. Oczywiście robimy jeszcze oczko łańcuszka i będziemy teraz zamykać rząd. O, chyba widać już ten kwadrat. Zamykamy teraz tylko ten rząd. Trzecie oczko licząc od dołu, raz, dwa, trzy i tutaj wbijamy się oczkiem ścisłym. Przeciągam nitkę przez pętelkę, w którą się wbiłam i przez pętelkę, którą mam na szydełku i zaczynamy kolejny rząd. Kolejny rząd zaczynamy tutaj w rogu, musimy się tam dostać, więc do środka wkładam szydełko, przeciągam nitkę i przeciągam przez pętelkę, którą mam na szydełku, czyli robię oczko ścisłe. I teraz trzy oczka łańcuszka stanowią nam pierwszy słupek, a trzy kolejne oczka To jest oddzielenie tego słupka trzema oczkami od kolejnych słupków. Więc w sumie jest 6 oczek łańcuszka, a następnie tutaj robimy dwa słupki. W tym samym miejscu cały czas pracujemy. Tu już nam się ładnie zaakcentował róg. I teraz robimy trzeci słupek w słupku z poprzedniego rzędu, czyli o tutaj wbijamy się w oczko z poprzedniego rzędu. Następnie robimy oczko łańcuszka i teraz uwaga, skupienie. Narzut i pracujemy na tym środkowym słupku z poprzedniego rzędu i będziemy go obrabiać, że tak powiem, z dwóch stron. Najpierw narzut, szydełko najpierw z jego prawej strony do środka. Przeciągam nitkę i wyciągam na wierzch. Następnie od razu szydełko wkładam z drugiej strony i też przeciągam nitkę. Mam teraz 3 pętelki plus pętelkę z poprzedniego ściegu. Jeszcze raz to zrobimy. Będziemy to robić jeszcze później tutaj dookoła przy każdej ściance, więc to się utrwali. Narzut do środka, przeciągam nitkę. Teraz od razu szydełko z drugiej strony tego słupka środkowego z poprzedniego rzędu, ciągnę nitkę od motka, przeciągam. Mam 3 pętelki, które teraz zrobiłam i przerabiam je razem. Zostają mi dwie pętelki, które też przerabiam razem. Oczko łańcuszka. I teraz to samo, co jest tu, powstaje tu odbicie lustrzane, więc słupek w słupek, następnie dwa słupki tutaj w tym łuku. O. No i teraz trzy oczka łańcuszka i znowu to przerabiamy tutaj, czyli najpierw dwa słupki, słupek w słupek, dołączył ten trzeci słupek, oczko łańcuszka i pracujemy na słupku z poprzedniego rzędu, na tym środkowym, czyli narzut, tutaj do otworu słupek, szydełko, przeciągamy nitkę, wyciągamy na zewnątrz, od razu szydełko z drugiej strony, ciągniemy nitkę i wyciągamy na zewnątrz. Trzy pętelki, które teraz zrobiliśmy, przerabiamy razem, dwie pętelki, które zostały, też przerabiamy razem. Narzut i pyk, jedno oczko łańcuszka. I teraz to, co jest tu, przerabiamy tu, czyli słupek w słupek, następnie tutaj w tym łuku dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i znowu w tym łuku dwa słupki, Brakuje nam tutaj trzeciego słupka, który stawiamy w oczku z poprzedniego rzędu w słupku, czyli słupek w słupek. I teraz jedno oczko łańcuszka i zajmujemy się środkowym słupkiem z poprzedniego rzędu, narzut. Tutaj do środka przeciągam nitkę, szydełko od razu z drugiej strony, przeciągam nitkę, narzut, przeciągam przez trzy pętelki, narzut, przeciągam przez dwie pętelki, oczko łańcuszka i znowu słupek w słupek. I teraz tutaj w kolejnym łuku dwa słupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i zajmujemy się tą stroną. Dwa słupki w tym samym łuku i jest drugi, słupek w słupek, oczko łańcuszka i teraz ogarniamy słupek środkowy z poprzedniego rzędu, narzut, tutaj do otworu, przeciągam nitkę, szydełko do otworu z drugiej strony, przeciągam nitkę, narzut, przeciągam przez trzy pętelki, narzut, przeciągam przez dwie pętelki, oczko łańcuszka i teraz słupek w słupek. Musimy dokończyć jeszcze tą stronę. Tu już jest jeden słupek z tych oczek łańcuszka, musimy dorobić więc tylko jeszcze jeden. I zamykamy oczkiem ścisłym w trzecim oczku, licząc od dołu. Raz, dwa, trzy. Pyk, jedna nitka, pyk, druga. Przeciągam i przeciągam przez pętelkę, którą mam na szydełku. Gotowe. Zaczynamy kolejny rządek. Oczko łańcuszka i teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, które stanowią słupek i dodatkowo też musimy zrobić oczka, które będą oddzielały je od kolejnych słupków. Tak jak wcześniej robiliśmy dodatkowo trzy, tak teraz też. Raz, dwa, trzy i następnie dwa słupki w tym samym łuku. Raz i dwa. Teraz przerabiamy każdy słupek z poprzedniego rzędu. Będą trzy. Raz, dwa i trzy. Zajmujemy się teraz tym słupkiem z poprzedniego rzędu, który został spleciony w sumie i teraz w sumie chyba z dwóch stron. I teraz tak, oczko łańcuszka i robimy znowu to samo, czyli narzut do środka, przeciągam nitkę, z drugiej strony ciągnę nitkę i teraz przerabiam trzy pętelki, a teraz przerabiam dwie pętelki, oczko łańcuszka i to samo co jest tu robimy tutaj, czyli słupek w słupek, w sumie trzy razy, raz, dwa 3. Tutaj dwa słupki w łuku. Skrzypi śmiesznie ten sznurek. Teraz trzy oczka łańcuszka. I znowu dwa słupki. Muszę pociągnąć motek. Po tych dwóch słupkach trzy słupek w słupek. Raz, dwa i trzy. Hop. Oczko łańcuszka. I teraz pracujemy nad tym słupkiem. W sumie chyba tak to można nazwać. A jak nie, to trudno. I teraz tutaj do otworu szydełko, przeciągam nitkę, z drugiej strony przeciągam nitkę, narzut, przeciągam przez te trzy pętelki i teraz przeciągam przez dwie pętelki, oczko łańcuszka i pracujemy dalej jako odbicie lustrzane. Raz, pierwszy słupek, dwa, drugi słupek, teraz trzeci słupek, następnie tutaj dwa słupki w łuku, trzy oczka łańcuszka i powtórka z rozrywki. Naprostuję, bo wszystko się zwija. Dwa słupki. Teraz trzy słupki. Trzy piszczące słupki. Nie wiem, czy to też się nagra ten odgłos, ale no, piszczy śmiesznie ten sznurek. I teraz tutaj trzeci słupek i oczko łańcuszka oczywiście. I teraz tutaj zajmujemy się tym, no, ala słupkiem. Narzut do środka, przeciągam. Z drugiej strony przeciągam. Narzut, przerabiam trzy pętelki. Narzut, przerabiam dwie pętelki. Oczko łańcuszka i znowu to samo. Trzy słupki. I już chyba wiadomo, co robimy z każdej strony. No i już prawie skończyłam. Zrobiłam tutaj trzy słupki w słupkach z poprzedniego rzędu. Brakuje tutaj tylko jeszcze jednego słupka, więc dorabiam tam, gdzie jest łuk i zamykam oczkiem ścisłym w trzecim oczku, licząc od dołu. Pyk, pyk i oczko ścisłe.
No i trzeba sobie ładnie ułożyć, żeby ładnie wyglądało. Każdy kolejny rząd wygląda bardzo podobnie, czyli jak zamykamy oczkiem ścisłym, to potem tutaj znowu robimy oczko ścisłe, żeby przejść do rogu. Następnie robimy 6 oczek łańcuszka, gdzie 3 oczka to jest słupek i 3 kolejne oczka to jest oddzielenie tego słupka od pozostałych słupków. W każdym takim łuku robimy z jednego boku dwa słupki. O. Następnie przerabiamy każdy słupek, który mamy z poprzedniego rzędu, więc w tym rzędzie to będzie 1, 2, 3, ups, 3, 4 i 5. Oczko łańcuszka po każdych słupkach i teraz robimy zawsze to samo tutaj z tym środkowym słupkiem. O, nie tak, chciałam zrobić słupek reliefowy, a po prostu obrabiamy go w ten sposób i te trzy pętelki przerabiamy razem, dwie pętelki razem, oczko łańcuszka i znowu przerabiamy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty, a następnie tutaj dwa słupki od razu. I tak wygląda jeden bok, potem trzy oczka łańcuszka i znowu to samo robimy tutaj, tutaj, tutaj. Jak skończymy, zamykamy oczkiem ścisłym i znowu oczkiem ścisłym przechodzimy do łuku i zaczynamy produkcję słupków i oczek łańcuszka na samym początku oczywiście. Możemy tak to robić <laughs> kiedy chcemy. Ja już skończyłam swoją serwetkę. Trzeba ją jeszcze ładnie ponaciągać, porozciągać, żeby układało się jak trzeba. Teraz obcinamy końcówkę i pokażę, jak zakończyć. Wyciągam tą końcówkę. Mniejsze szydełko się przyda, jeżeli macie. Odliczam trzecie oczko. Raz, dwa, trzy. Pod dwie nitki wprowadzam szydełko, pod dwie pętelki. I teraz przeciągam końcówkę, tą, którą odcięłam. Odwracam i mam tutaj to oczko, z którego wychodzi pojedyncza nitka. Wbijam się pod nie, ale też pod tą nitkę jeszcze niżej. Przeciągam końcówkę. I teraz tutaj gdzieś trzeba jeszcze schować pod ściegiem ją dokładnie. O! I tu jeszcze gdzieś w kilku miejscach. Tu się w środek wbije.
To, co jest istotne, to przy sznurku poliestrowym tu się pruje ta końcówka, więc jak już przeprowadzicie taką ilość, taką długość jak trzeba i będziecie chcieć ją obciąć, to trzeba ją później opalić zapalniczką albo zapałką i ona wtedy przestanie się pruć. Więc to jest niezbędne, żeby Wam się tutaj to nie pruszyło. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik był dla Was inspirujący. Dajcie znać, czy będziecie dziergać taką serwetkę, czy może dywan, bo z tego wzoru da się też zrobić coś innego niż tylko samą serwetkę. I zapraszam Was do siebie na media społecznościowe, Instagram oraz Facebook Magda i Sznurek. Zapraszam też na Patronite po wzory, których tutaj nie ma na YouTubie. I zapraszam też na Buy Coffee. To tyle. Pozdrawiam i do roboty.